Cześć, witajcie, z tej strony Krasek, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii polskiej, takiej na polskiej mapie i fajnie będzie. Takie GoPro mam w ręce i teraz idziemy właśnie, bo dzisiaj będziemy sobie właśnie żniwować. Nie będę tu pokazywał całego gospodarstwa, wszystko co jak. Wraz z odcinkami, jak widzicie, Vistule, mamy kombajn Vistula. Piękny. Piękna Vistula. Cyk, cyk, myk, puch. Taki mały kombajnik, bardzo dobry. Też mogę wam pokazać, ma betoniarkę. O! I Władzia, właśnie tymi sprzętami będziemy robić. Oj, o, i tak fajnie będzie tutaj. Ładnie, pięknie. Zakładam kamerę na głowę i lecymy. Stop! Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to! Spodobał Ci się film, zostaw łapkę w górę oraz komentarz. A teraz oglądaj do końca. Dobra, kamera na głowie, siedzimy, załączamy silnik. A? Dobra. O, załączamy i jedziemy. I idziemy. Cyk, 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 trzeba uważać. A kierunkowskaz nie wiem, czy to ma w ogóle. Więc załączymy. Nie jedzie nikt chyba. Lecymy. Oj, czekaj, ja się zmieszczę. Mieszczę się, dobra, dobra, to tam się nie zatrzymuj. Lecimy na pole.
Bardzo nie wiem, jak tu jechać, ale jest dobrze. Tu nikt nie jedzie, nikt nie wymusi. Trochę. Dobra, czyli w ten sposób, bo tu krawężnik. Ale zaraz będziemy musieli... Dobra, bo samochód jadzie. Na chodnik trzeba wjechać. A może minę się bez chodnika? A minę się. Jeszcze stoi, bo... O, dobra, tu. Skręcamy. O, pięknie. Tu mamy poletko. Powoli, żeby tu nic na drodze, żeby nie wpaść w jakiś dół. Dobra. I co? Załączamy zaraz. Jak tu wjechać? Może poprzeczniak najpierw. Dobra. Ale leci. Dobra. I wjeżdżamy. Fajnie. Wszystko ładnie, pięknie. Teraz wykierujemy tak, żeby było w tamtej stronie. No i bardzo fajnie tutaj. Tylko nie wiem, ile tam w zbiorniku jest. Trzeba tak... Jak już będzie się tego, to wiecie, o tu krzak, do krzaku to. Teraz tutaj. Bo jakieś krzaki tu weszły, to tam trzeba będzie, jak będzie się orać, to tam wszystko pójdzie.
O, tu żeby w lasek nie wjechać. Przeczniaczek też jakoś wyjedziemy. O! Coś kurne, jakiś korzeń. Nic się nie stało? Chyba nic. O! Coś zachwaciło tam. Ale tutaj jest coś. Przykopie się. Może mokro. Tu od lasu. Dobra. Żeby nie przyrąbać. Cyk. Dobra jest. Wszystko działa. Wszystko ładnie, pięknie. Oj, oj, oj. Już tu wjechało mi się troszeczkę. Ale piękniutko lecimy dalej. Widzicie, że Vistula ma takie coś. Oj, Jezu, kurwa. Oj, mówiłem właśnie. Awaryjne wspomaganie tego, no. Więc wiecie, o co chodzi. Załączamy rurę. To ja mogłem rower wziąć na Vistulę. Ja bym pojechał teraz, ale mam blisko do domu. Więc na piechtę się przejdę tutaj, przez pole, tam, przez miedzę i będzie dobrze. Idziemy do tego domu. Przez las. Szyszki spadają na głowę. Patyki też. Nie wiadomo, co tu się dzieje. Oj. O, muchomory jakieś tam. Tu mnie to nie wiem. Tutaj. Oj, tutaj. Tutaj między kartoflami, burakami się przejdzie. Kurne. Lecimy tam. Pełnej. A co tam?
A przez podwórko gościa też można przejść. Pranie ma wywieszone, widzicie? Pranie. No, idziemy dalej. Pokazałem wam pranie sąsiada. Zajebiście jest. To jest boisko. Se pykamy w piłeczkę, co nie? Ej, oj, dobra. No lecimy. To jest przystaneczek jak coś. Zaraz będziemy mijać. O, piękny przystaneczek. Dobra, jesteśmy we Władku. Odpalamy go. Zaraz będziemy... O! Już się zagotował, dobra. A ty, a ja mam podpięte te kable? Te kabli się nie da podpiąć. Dobra, nieważne. O czekaj, bo on ma słabe hamulce jak ciul. Dobra, wyjeżdżam. Jazda! A! Lecimy. Kieruneczek jest. Chyba nikt nie jadzie z zagórki. Na szybko, żeby nie stracił pędu. Dobra. Skręcamy. Pod Vistulę. Żebym tylko nie zahaczył tym dachem. O header. Kurde no. Halo. Kurna no. Pójdziesz czy nie? O, poszła tam.
Dobra. O, mamy tę rurę. Właśnie, Władka można, o, zgasić. A my tu, oj kurna, a ja mam większy rozrzut. Dobra, opuszczamy i lecimy. Lecimy trzecie okrążenie. Pewnie zaraz będzie znowu pełny. Jak przedtem było. Zaraz sam ustanę. Dobra, nie będę ryzykował znowu. Bo znowu pewnie przez to rurę to było. Oj, podjedziemy sobie. A, trzeba tę rurę otworzyć. Dobra. Niech się zamknie. Lecy. Ciekawe, czy będzie pełna już przyczepa, czy nie. Jedziemy z tą przyczepą, bo tam może być lipka, ale no właśnie, może nie jest pełna do końca, ale Władek ma problemy. Ty, a jakby tu... Ty. Dobra, tu po gałęziach tam coś można skosić tam.
Dobra, skręcamy. Lecimy. Dobra, tędy pójdziemy. Jeżeli wam się spodobał taki odcineczek, to zostawcie łapkę. Och, zostawcie łapkę w górę oraz komentarz, ponieważ to taka seria z takim GoPro, jak widzicie, to jest fajna, fajna, co? No, właśnie, więc tak. Subskrypcja, jak nie subskrybujesz, to zasubskrybuj. Więc co? Do następnego. Cześć!